Etykieta informuje o trzech ważnych parametrach opony: efektywności energetycznej, przyczepności na mokrej nawierzchni oraz poziomu hałasu zewnętrznego wytwarzanego przez oponę. W przypadku dwóch pierwszych kryteriów najwyższą oceną jest A. W przypadku hałasu zewnętrznego wytwarzanego przez oponę podawana jest wartość bezwzględna w decybelach. Takie informacje są zrozumiałe dla konsumenta i umożliwiają mu szybkie zapoznanie się z podstawową charakterystyką produktu. Tina chciałaby oczywiście dowiedzieć się także, co dokładnie oznaczają poszczególne kryteria, a dokładniej o czym informują poszczególne oceny. Sprzedawca ogumienia chętnie wyjaśni wszystkie wątpliwości w punkcie informacyjnym w sklepie. Na początku sprawdzają efektywność energetyczną opony, czyli jej wpływ na zużycie paliwa. Zmniejszenie oporów toczenia zawsze powoduje oszczędność paliwową oraz zmniejsza emisję dwutlenku węgla. Jaka jest różnica między oponą kategorii B a oponą kategorii C? Sprawdźmy to. Test rozpoczynamy w Hanowerze. Opona posiadająca kategorię C zużywa prawie dwanaście setnych litra paliwa więcej na sto kilometrów niż opona posiadająca kategorię B. Tina przyjeżdża na swoich oponach przez całe Niemcy, Szwajcarię, aż do północnych Włoch. Podróż kończy się w Mediolanie po przejechaniu tysiąca kilometrów. Opony klasy C zużyły ponad jeden i dwie dziesiąte litra paliwa więcej niż opony klasy B. To samo dotyczy innych tras o długości tysiąca kilometrów. Z Flensburga do Monachium, jak również z Le Havre do Marsylii, z Barcelony do Sewilli oraz z Rzymu do Palermo. Nasze kalkulacje mogą iść dalej. Opony klasy E zużywają dwa i cztery dziesiąte litra paliwa więcej na tysiąc kilometrów niż opony klasy B. Opony klasy D nie były brane pod uwagę. Temat zużycia paliwa jest więc jasny. Co natomiast z hamowaniem na mokrej nawierzchni? Sprzedawca opon oraz Tina skupiają się teraz na tym zagadnieniu. Opona z klasą hamowania A ma najkrótszą drogę hamowania z prędkości początkowej osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Samochód z oponami klasy B zatrzymuje się trzy metry dalej. Opony klasy C potrzebują dodatkowych czterech metrów, aby zatrzymać się. To samo dotyczy opon klasy E i F, które zatrzymają się analogicznie po dalszych pięciu i sześciu metrach. Opony klasy D i G nie były brane pod uwagę. Podsumowując, różnica między hamowaniem opon klasy A i F może wynieść aż osiemnaście metrów. Przyjrzyjmy się bliżej jeszcze raz. Pojazd z oponami klasy A zatrzymuje się najszybciej. W tym momencie pojazd z oponami klasy B nadal porusza się z prędkością dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Pojazd z oponami klasy C nadal porusza się z prędkością trzydziestu czterech kilometrów na godzinę. Pojazd z oponami klasy E przejeżdża z prędkością czterdziestu dwóch kilometrów na godzinę. Podczas gdy pojazd z oponami klasy F mija zatrzymany pojazd z oponami klasy A z prędkością aż czterdziestu dziewięciu kilometrów na godzinę.
Na koniec zajmijmy się kwestią hałasu. Tina dowiedziała się, że istnieją trzy klasy, które charakteryzują zewnętrzny hałas wytwarzany przez oponę. Różne wartości na etykiecie przedstawiają wartości absolutne w decybelach. Czynniki takie jak odporność na aquaplaning, hamowanie na suchej i mokrej nawierzchni, prowadzenie na suchej i mokrej nawierzchni również odgrywają bardzo ważną rolę w wyborze dobrej opony. Brakuje również specjalnych kryteriów zimowych. Co z ruszaniem na śniegu? Czy opona ślizga się podczas jazdy pod górkę na ośnieżonej nawierzchni? Jak sprawuje się opona podczas hamowania na śniegu i lodzie? Jak wygląda prowadzenie przy temperaturach poniżej siedmiu stopni Celsjusza?